Czy myślałeś ostatnio o przyszłości? Jak będzie wyglądało życie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat? Jak powinno wyglądać osiedle przyszłości? Jakie potrzeby będą mieli mieszkańcy takiego osiedla? Jakie warunki należy zapewnić naszym dzieciom? Jak będą wyglądały nowoczesne miejsca pracy? Czym ludzie będą się przemieszczać? W jaki sposób będziemy troszczyć się o środowisko naturalne? A może przyszłość zaczyna się już dziś? Witamy w ErgoCity, zrównoważonym, modelowym osiedlu przyszłości. ErgoCity to przyjazne miejsce, które stworzyliśmy dla obecnych i przyszłych pokoleń mieszkańców nowoczesnego miasta. Zaprojektowane i stworzone do życia dla młodych, rodzin i seniorów. Do pracy w nowoczesnych i komfortowych biurowcach. Do zabawy, rozrywki i różnych form spędzania czasu wolnego przez naszych mieszkańców. W ErgoCity myślimy o wszystkich naszych mieszkańcach, zapewniając im wysoki poziom jakości życia. Rozwiązania architektoniczne, ekologiczne i funkcjonalne dobrane są tak, aby spełnić oczekiwania naszych dzieci, młodzieży, rodzin, jak również seniorów. Znajduje się tu wiele stref i możliwości spędzania wolnego czasu, dzięki którym można rozwijać swoje pasje i hobby. Mieszkańcy podejmują również działania w trosce o ochronę środowiska naturalnego, opiekując się drzewami, licznymi ogrodami, żyjącymi na osiedlu zwierzętami. Natomiast realizację wielu codziennych potrzeb ułatwia przyjazna aplikacja Hello Ergo, która dostępna jest dla każdego mieszkańca osiedla. ErgoCity to najlepsze miejsce do życia, które jest odpowiedzią na potrzeby Twoje i innych mieszkańców w obszarach edukacji, pracy, usług, rozrywki i wypoczynku. Wszystko, czego potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki. Czy myślałeś ostatnio o przyszłości? Gdzie chciałbyś żyć, pracować i odpoczywać? Gdzie powinny żyć twoje dzieci i twoi najbliżsi? Gdzie będą w pełni szczęśliwi? Witamy w ErgoCity, twoim osiedlu przyszłości.